Hej, hej, z tej strony Seed, witam was serdecznie w grze The Pub Life Simulator. Moi drodzy, demo gry, w której przyjdzie nam poprowadzić y, swój pub, podobnie jak mieliśmy to y, przykładowo PubSim. E, tutaj też będziemy prowadzić sobie swoją knajpkę. Mm, gra nie posiada języka polskiego, a przynajmniej demo go nie posiada. E, no i nie mamy opcji multiplayer w demku. Podobno w pełnej wersji ma być właśnie opcja multiplayer, kooperacja. I coś tak czuję po kościach, że to będzie właśnie gra nastawiona raczej na taki tryb kooperacyjny niż granie w single playerze. No my sobie oczywiście to sprawdzimy demo na tyle, na ile nam tutaj twórcy pozwalają. Yy, mamy kilka opcji do tego, na save. No to tak całkiem spoko jak na początek. Dobra, empty. Play game. Aha. After placing... No... Aha, nie zdążyłem, dzięki. Skip tutorial. No nie, skip tutorial to nie. My pub. Rename pub. Dobra, nie zostaje. Nazwy nie będziemy się bawić, to jest tylko demo. Open the bar door. Gdzie robi się? Oczywiście sypki a mogiła. Przecież nie no, powiem wam, że całkiem elegancki bar. Trzeba tylko trochę pozamiatać. Clean stains and remove papers. Dobre. Jest mietła. Jest mietła. Jedziemy. Szuruburu. O, popularność i expa dostajemy za to. Zamiataj. Dobra, ile tych plam ma być? dziesięć. A tu jakieś papiery na oknach są jeszcze. Try empty-handed. A, to muszę chyba najpierw tą miotłę zostawić. Dobra. Coś tu jeszcze trzeba gdzieś pozamiatać? O. Mam cię. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć papierów jest. Dobra, czyli plam więcej chyba już nie będzie. Co tu jest na dole? Office. Staff only. Nie wejdę. Kibelki. Co to za artystyczne mazgaje? Dobra, kibelki są, wejść nie można. Uwaga, mokła, mo, mokła podłoga. Tu? Nie ma damskich pisuarów. <laughs> Dobra, lecimy. Office. End day. Nie, to chyba później. Dobra, e, zróbmy to, co chcą. Żeby się czasem coś tu nie wysypało. Dobra, jest raz.
Okej. Dobra. Pasuje. Open the tablet. Mamy jakieś przepisy, management. To niedostępne. Store. Aha, level drugi. Czyli co? Drafty. A, to będą te. Te kegi, nie? To może jedno to. A jak to się robi? Aha, tutaj. A to będzie w butelce? Dobra. Dodaj do koszyka. Zamów. No co jest? Kurde. Add to your cart. No dodałem te piwo do karty i co? Nie chciało mi potwierdzić. O, teraz się udało. Delivery. Magazyn. Całkiem fajnie. Ładnie tu. Fajne beki na browary. Dobra. O, jest. Zamówienie nasze. A, to w konkretne miejsce muszę. A to już nalewaki są ten, yy, pooznaczane. No tylko w konkretne miejsce można ustawić tego kega. Dobra, butelczyny jeszcze. Jest lodóweczka jakaś. Dobra. Dobra. Aha, to jest górna półka, to jest to. Co ja mam z tym zrobić? Wypierdziel to. Radio. Dobre. Yy. No nie wiem, to no włącz coś. A nie, to może być fajne dosyć. To dalej, open the pub. Proszę ja ciebie. Zakończ pierwszy dzień. Dobra. Znaczy teraz czy ja mam klientów obsłużyć? No nie, obsłużyć chyba, bo idą. Ty patrzcie, stoliki są numerowane.
Hello.
Aha, klient czeka na zamówienie. A to nie przyjdziesz do baru nawet ty. Wąsaty ciulu. trzydzieści sekund. Close. Fox draft. Yy, dobra. Draft to będzie z tego. Jak to się robi teraz? Grab.
Hey.
Aha, dobra. O, sam nalewa. Nie trzeba pilnować. Dobra. I co, mam mu to zanieść? Masz. Możesz sobie się żłopać. Słucham? Yy, draft, dobra.
Hello.
To już się tu robi, tu się nalewa. A co tam dla pani będzie? Gdzie się pani pojawiła? Tu? Słucham. Też drafta. Dobra, zara. Tylko najpierw temu miglancowi muszę dać.
Hello.
I no ustaw, dalej. Ja, ale mi kasy za piwo nie dali jeszcze. Proszę bardzo. Gdzie moje pieniądze?
Wow.
Ten dollars. Jest ten dollars. To jest też dollars. No ja cię pierdzielę, no to rzeczywiście, słuchajcie, yy, gra...
Hello.
Słuchaj, co ty chcesz? Buteleczkę. No na moje, tak jak myślałem, nie? Gierka nastawiona w kooperację. Proszę bardzo. A gdzie są te? Kufle. Jest ten dollars.
Hello.
Hello. Buteleczka, proszę ja ciebie. Dobra. A ty co chciałeś?
Oh.
Jeszcze nie wiem co. Aha, draftowe. Tylko co z tymi? Yy, co z kuflami? Bo ja tylko je stąd zabieram.
Hello.
I, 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 i nie wiem, co dalej się z nimi dzieje. Ta tutaj yy, szanowna dziewoja, prawda? Złocisty trunek wypiła. Narozlewała. Taka fleja. Buteleczka, dobra. Ktoś gdzieś mi kasę zostawił, nie? A ile jest za butelkowe? Też dycha. Nie, on tu miał chyba w kuflu. Nie pamiętam.
Hey.
Dobra, ciebie muszę zapamiętać, że butelkę ci dałem, bo nie wiem, czy to jest w tej samej cenie.
Oh.
Butelka, dobra. O, dawaj.
Hey.
O hej. Draftowe, dobra.
Ah, yeah.
Yeah, baby.
Do której w ogóle ta knajpa jest otwarta? Ja mogę to zamknąć w każdej chwili, czy nie bardzo? Za buteleczkę też jest dziesięć dolarów. Draftowe. Te kufle mi się skończą zaraz. Bo wy nie oddajecie kufli. Jeszcze do domu chyba zabierają. Butelki też zabierają do domu, czy co? Ty, magister, masz to piwo, bo ja muszę powycierać trochę.
Oh.
Dawaj to mietłę. Pan poczeka. To jest bar, a nie piekarnia. Tu przychodzimy y, się, prawda, troszeczkę zrelaksować i napić zimnego, złocistego trunku, a nie, żebym ja tu, wiesz, się spinał jak guma w gaciach.
Hey.
Dobra, melduj. Yy, te. O kurde, trzy pokale mi zostały. Tragedia. Tu jest w ogóle jakaś ten? No jest coś do mycia, jakieś te zlewozmywaki, coś. Proszę. Dla pani?
Ah, yeah.
Też w kuflu.
Hi.
Kuźwa, dwa kufle mi zostały. Tej, miglance. Mów. Też w pokalu, yy, w tym, w kuflu.
Hello.
Te, kufel się na ten zrespił. Ale to i tak coś te, przecież to było dużo kufli, nie? Dobra, gdzie ty byłeś? Tu. Masz? Dla ciebie co? W buteleczce.
Ah, yeah.
Dobra. W buteleczce. dwudziesta czwarta, czas się zatrzymał. Ej, zamykamy ten bałagan.
Oh.
Zbieramy hajs. Hajs. Yy, pani co by chciała? Nie, już zamykamy. Zbieramy hajsiwo. Dobra, a to zostawię. Gdzie tu się teraz, gdzie ja mam iść? Aha, to było to end day. Dobra. tysiąc czterysta osiemdziesiąt popularności nam wskoczyło. Ach, balans. Aha, to stan konta. Dobra, i dwa nowe browarki. Koniec dnia. Ta, ona tu czeka. <laughs> Ona czeka. Dobrze, że hajsu nie zakosiła. Co chciałaś? Nie mam, bo jeszcze nie zamówiłem. Yy... Aha, przez tablet robiło.
Kurde, no to zamawianie jest takie trochę śmieszne. No w dziesięć sekund to nie zdąży dostawa dojechać, wiesz? Nie widzę tego. I dwa pokale tylko te, dwa kufle są tylko. Idź sobie, nie stękaj. Już to mi popularność obniża, nie? Jak nie, nie podam browarka. Gdzie to? To ma być. I teraz tak, te buteleczki. Dobra, tu do góry. Skrzyneczka tu. Liquor's House. Yy, to, a mówię, czemu nie ma klientów, a mamy knajpę zamkniętą. Dobra. To ona została z wczoraj, nie? Ta kobieta. Ona nie wiedziała, że jeszcze w ofercie będziemy mieli to nowe piwo. Ona chciała to nowe piwo. Ja bałem coś tam swędzi za bardzo za uszami. Dobra, co my tu mamy w ogóle? Game over. Ledzany kej. Nie mogę zagrać? Szkoda. Tu jakaś loża wipowska, słuchajcie. Co tam? Wyścigi konne. To samo, dobra. Już się porozglądamy trochę na razie, bo mówię, ja teraz nie wiem co z tymi... Tu jaka, kurde, ładna ekspozycja. Yy, nie wiem co z tymi kuflami. Zostały mi tylko dwa. Idzie to jakoś zamówić? Nie, to tylko browary są. Przekąski jeszcze będą. No nie, no mamy zaznaczone już wszystko. Yy, sprzętu jako tako, przynajmniej na razie, zamawiać nie możemy. Dobra, tu mamy jeszcze jakieś kufle. Dobra, to czekajcie, zrobimy tak. Ja sobie to postawię tu. Yy, powiedzmy jeszcze z jeden. Bo one się tu chyba respią. Dobra, postaw. I teraz tak.
Tu mamy, yy, to zostawimy tu sześć kufli. I to będzie też sześć, tak? Ale nim czasami tak jakoś dziwnie zabuja, słuchajcie, jeżeli chodzi o yy, tę naszą postać. Yy, tu się wódeczkę miesza, drineczkę robi. Zajebiście. Dobra, otwieramy ten przybytek. Jeszcze trochę pogramy, zobaczymy, jak to dalej będzie. A to moja fura jest. To jest, słuchajcie, to moja fura, ja tym do roboty przyjeżdżam. Ja mam takie, kurde, to specjalne miejsce do parkowania, nie? To jest moje, no.
Hi.
Widzicie? Tak się, y, takimi się furami jeździ, jak się y, filmy na YouTube'a kręci. <laughs> To jest y, Fox Draft, dobra. Fox Draft to było które? To jest zielone, dobra. Tak, ciach bajera. Zaraz będzie.
Hello.
Proszę bardzo. Y, dzień dobry.
Oh.
Y, Bruk y, to też te draftowe, dobra. Dawaj to i to będzie to piwo. Cyk. Tu się nic nie zmieniło na razie, jeżeli chodzi o kufle.
Hello.
Zobaczymy, jak on wyżłopie. Te, tu się respią kufle. Dobra, wszystko wiadomo. Nie trzeba myć. To dla pana?
Wow.
Buteleczka, dobra. Buteleczka tego zielonego piwka. Proszę ja ciebie.
Oh.
Także spoko, słuchajcie. Kufle nam się respią za barem. Butelek po tych miglancach zbierać nie trzeba. To jest chociaż jakiś plus. Bo tutaj samemu to się można na dłuższą metę chyba też zajechać trochę własną łapą. Yy, obsługując klientów, tutaj jeszcze wejść zbieraj kasę.
Hey.
Yy, Fox Bottle. Fox Bottle, proszę bardzo. Dobra, i, i jaka hajsiwa najpierw moje, a to draftowe.
Ah, yeah.
Dobra, pani podajemy draftowe. A was, słuchajcie, yy, prosiłbym o jakąś informację zwrotną co, na, co do temat, yy, co na temat tej gry.
Hello.
Czy wam się podoba coś takiego, czy wam się nie podoba? Dajcie znać w komentarzach, łapkami w górę. Yy, może jak będzie, wiecie, będzie dużo łapek, to ten.
Wow.
Dostaniemy pełną wersję może od twórców troszeczkę wcześniej, niż by premiera miała być. Draft beer, please. Dobra, bo już się zakręciłem. Także ten, nie? Tak jak mówię, zostawcie łapki w górę.
Hi.
Yy, zostawcie jakiś ślad po sobie, komentarz.
I wtedy podejmiemy decyzję, słuchajcie, bo to też mówię, od was zależy, czy chcielibyście sobie pełną wersję tej gry sprawdzić. Czemu tam w drzwiach stoisz? Do stolika nie podejdziesz? Co mam ci podać? Brook Draft.
Hello.
Brook Draft. Tylko gdzie ja mam mi to położyć, kuźwa? Na ziemi? Na podłodze? Nalewaj. Fajnie by to było naprawdę w kooperacji, słuchajcie, sobie pograć, przynajmniej we dwójkę, nie? Tylko wtedy... Ej, to nie do ciebie miało być.
Hey.
Gdzie mam ci to postawić? Masz. No, już myślałem, że nie zdążyłem. Yy, jakby to miało działać? One Fox Drive. Yy, przykładowo jeden mógłby zamówienia zbierać, a drugi te browarki nalewać, nie?
Hi.
Tylko że ja już stąd, będąc za barem, nie widzę, kto jakie zamówienie mam nad głową. A tutaj nam się to nigdzie też na żadnym monitorku czy coś nie pokazuje. Yy, to było dla ciebie, tu była moja kasa. I ty byłeś pierwszy. Fox Draft.
Hello.
Dobra, teraz tak, to do pana. Yy, bottle please, a ty chcesz...
Oh.
Kuźwa.
Hello.
Jakie? Te, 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 te zielone, dobra.
Wow.
No zobaczcie, mamy drugi dzień i już się troszeczkę roboty zbiera, nie? E, a na dobrą sprawę my tylko łazimy, podajemy piwo. A co to dalej będzie, jeżeli y, będzie jakaś modernizacja knajpy, mm, będą drynieczki, czy jakieś tam inne rzeczy?
Ah, yeah.
Hey.
Draft. To, to wtedy, wtedy naprawdę będzie co robić, nie? Jeżeli chodzi o taką grę dla jednego gracza, nie? Pojedynkę to to będzie można się zajechać. To dla ciebie. Yy, Brook Bottle.
Hey.
Dobra. Dobra, masz. Od ciebie już nie przyjmuję zamówienia. Bo my za piętnaście minut kończymy yy, szychtę. Jeszcze wypadałoby to oporządzić trochę.
Hey.
Ja mogę to tak... O, teraz już nie będą mi przełazić, tak?
Dobra. Posprzątamy. Chociaż ja myślę, że yy, no ten odcinek z demka, w ogóle naszą przygodę z tym demem, to sobie na tym etapie zakończymy, nie? I, i tak jak mówię, jeżeli będziecie chcieli yy, sprawdzić sobie pełną wersję gry, no po prostu dajcie znać w komentarzach, yy, dajcie znać też łapkami w górę. Wtedy będzie to dla mnie zna-, istotny sygnał, taka informacja, że mm, no, w jakiś sposób wam się ta gierka podoba i chcielibyście sobie w pełną wersję przykładowo tutaj ze mną zagrać. No, następne dwa piwka nam dojdą, no ale to tak jak mówię, myślę, moi drodzy, że na tym zakończymy sobie yy, przegląd tej gry, przegląd tego dema. A ten jeszcze... A, mm. <laughs> Dobra, never mind. Moi drodzy, ja wam serdecznie dziękuję. Pamiętajcie o łapce, pamiętajcie o komentarzu, o subskrypcji, kto zajrzał po raz pierwszy, a jeszcze nie subskrybuje. Za ten odcinek, za ten materiał serdecznie wam dziękuję. Do następnego. Jeszcze raz dzięki, trzymajcie się. Hej, hej.